Moi drodzy, zgadnijcie. Będziecie tego naszego Discorda w Minecrafcie, to właśnie się dowiedziałem, że to nie jest Discord, tylko niestety to nie był Discord, tylko to jest Discord, na którym jestem zalogowany. Czy to nie wiem, jak mamy nazwać teraz. Nie wiem, będziemy to nazywać Minecraft Gier. Zaraz się widzimy. Okej, jestem Misio. Okej, jesteśmy właśnie na Discordzie. To jest <laughs> fajnie. Tutaj Marczek mnie wąchuje. To też jest mój serwer. Patrzcie. To jest tylko serwer, którzy mają nulsa. Byle jakie nulsy, ja mam nulsa. A to jest y, prawdziwy. Ja wam w, ten serwer zrobię link. Um, zaproszę użytkowników. Udostępnię link. Ja udostępnię na YouTube. Już wam pokazuję, pod którym filmikiem właśnie chciałem teraz oglądać ten mój filmik. Pod tym o. Wklejam. Wklej, to jest link. E, co jest? Czy to jest to? E, uj, to nie to. Mój kanał na TikToku. Czyli musimy znowu wejść sobie na Discorda. Kopiuj. Skopiowano. Wklej. O, i jest. Ty. E, co jest? No to weźmiemy pod innym filmem, jeśli się pod tym nie da. Weźmiemy pod ten film. To potem jak Olaf mnie zarejestrował, że miał więcej minut nagrywania. Jak chcę wkleić, wklej. I mamy link do Discorda naszego. Teraz wchodzimy w Discorda. A, jestem tutaj misio. Okej, jestem. To jest nasz fajny Discordek. Jakiś człowiek. Ok, mam nadzieję, że dołączę do Discorda. Na razie, pa. Zobaczcie łapeczki w górę.